W naszych rozmowach połączyliśmy się z panią Jolantą Gajęcką, dyrektorką Szkoły Podstawowej numer dwa imienia Świętego Wojciecha w Krakowie. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Pani dyrektor, w październiku zeszłego roku zamieściła pani na swoim Facebooku wpis, w którym zwróciła się pani do premiera i w ostrych słowach skomentowała zarówno obowiązujące restrykcje, jak i sam pomysł dalszego prowadzenia nauczania stacjonarnego w ówczesnych warunkach i sytuacji epidemicznej. Zarzuciła wówczas panu premierowi, że dalsza normalna praca w trybie stacjonarnym i odebranie możliwości nauczania hybrydowego w szkołach ze stref czerwonych to nie tylko skandal, ale też przestępstwo. Chciałbym, żebyśmy jednak przeszli do bieżącego tematu, jakim są szczepienia nauczycieli, bo o tym traktuje pani najnowszy wpis, który pani udostępniła na swoich social mediach. Zaczyna się on od słów: dzisiaj trochę o szczepieniach i łatwości, z jaką o wszystko obwinia się dyrektorów przedszkoli i szkół. A my co? Trybiki w nienaoliwionej maszynie. Pani dyrektor, organizacja szczepień to nie pierwszy dodatkowy obowiązek związany z epidemią, który został przerzucony na barki dyrektorów. Zmagaliście się Państwo między innymi z trudami nauczania zdalnego. Jak z Pani perspektywy jako dyrektora właśnie wygląda organizacja szczepień dla nauczycieli?
No właśnie, wrócę jeszcze do tego wpisu z października. No taką mam gorzką satysfakcję, że się nie myliłam, bo apelowałam wtedy o szybsze decyzje, o możliwość rzeczywiście podejmowania decyzji tu na miejscu.
Bardzo proszę.
Czyli, a potem okazało się, że w zasadzie wszystkie moje przewidywania się spełniły. Dlatego y, dalej jestem taka zniesmaczona tym, że nikt nie próbuje rozmawiać ze środowiskiem, zanim zostaną podjęte decyzje. I tak jest w przypadku szczepień. To jest kolejne zadanie, kolejny jakiś proces, kolejna czynność. Ja już nawet nie wiem, jak to nazwać, bo, bo trudno skategoryzować te decyzje, które są podejmowane przez rząd. Bez konsultacji ze środowiskiem, bez zapytania nas o to, czy jesteśmy w stanie pomóc, w jaki sposób jesteśmy w stanie pomóc, stawia się nas przed faktem dokonanym z decyzjami, które są ogłaszane na konferencjach prasowych i są jeszcze zmieniane w międzyczasie, bo mail przysłany w czwartek niekoniecznie jest tej samej treści, której wiadomość umieszczona na stronie mailu w piątek. W związku z tym naprawdę wielki chaos informacyjny, brak szacunku dla środowiska, a przecież my nie jesteśmy przeciw pomaganiu. Przeciwnie, każdy z nas chętnie się zaangażuje w pomoc, ale niech ona będzie zorganizowana, rozsądna i prowadzona nie w takim chaosie, w jakim jest prowadzona. Szczepienia.
Któż z nas nie chce być zaszczepiony i któż z nas nie marzy o tym, żeby wyjść z tej pandemii? Chyba nie ma nikogo takiego. Dlatego naprawdę z wielkim poświęceniem, tak jak z wielkim poświęceniem pracują medycy od wielu miesięcy i my też jesteśmy w stanie zrobić jeszcze więcej, tylko właśnie rozsądnie. I pierwszy błąd, no chaos. Napisano nauczyciele, kiedyś, pierwsza grupa, pierwsza C, na razie jeszcze niewyszczepiona zerowa. No to spodziewaliśmy się, że nas ten proces, ta czynność będzie dotyczyć za jakiś czas. No na pewno nie od razu. Po czym nagle z dnia na dzień okazuje się, że zabrakło szczepionki Moderny i Pfizera, mają być duże dostawy szczepionki AstraZeneca, no to w takim razie zaszczepmy kogoś. No to może najlepiej nauczycieli. A jeszcze poprzedzone to wszystko było informacją, że szczepionka AstraZeneca jest nie do końca tak doskonała <laughs> jak szczepionka poprzednich producentów. W związku z tym tym bardziej zrobiło nam się przykro, że tak naprawdę, no, no cóż, nie zasługujemy na towar z najwyższej półki. Gdyby nie te opowieści o tym, jakim to super towarem są te pierwsze dwie, to pewnie nikt by się teraz nie zastanawiał nad kolejną. Ważne, że jest. Natomiast przez to, że było powiedziane, że ona się nie nadaje dla pewnych grup, w takim razie zaszczepmy innych, to sprawiło, że tak naprawdę zrobiło się bardzo, bardzo przykro w środowisku. A dodatkowo jeszcze szybkość, z jakąś próbowano wdrożyć i próbuje się wdrożyć ten proces, no to rzeczywiście zaskoczyła nas wszystkich. Są trudności.
Pani dyrektor, czy w związku z tym, że ta szczepionka no, wzbudziła trochę kontrowersji, nie czujecie się jako taka grupa doświadczalna? Nie chcę użyć wyrażenia króliki doświadczalne, no ale jakoś przychodzi to na myśl, no mimo wszystko.
Przychodzi na myśl, i to powiedziałam właśnie przed chwilką, jest taki niesmak. Jest taki niesmak. Gdyby pan premier, gdyby pan minister Dworczyk, gdyby inni, inne osoby komunikujące tę informację środowisku nie wykorzystywały tego, tego przekazu, który wcześniej promowali, czyli po prostu szczepmy się, bo szczepionki są rewelacyjne, najlepsze na świecie i po prostu należy z nich skorzystać. Gdyby nie promowali tej jakości szczepionek Pfizera i Moderny, to naprawdę nikt z nas tutaj maluczkich nie zastanawiałby się, jaką <laughs> szczepionką jest szczepiony. Natomiast tak jak mówię, przez to, że po prostu ta, ta ogromna i, i super jakość, ten Maybach po prostu został porzucony, bo go było za mało, w związku z tym zeszliśmy na Mercedesa, no to w niektórych nas wzbudził taki niedosyt. A dlaczego my tylko Mercedesem, a nie mamy prawa do Maybacha? Natomiast jeżeli chodzi o, o proces rejestracji, zgłoszeń, no to rzeczywiście są ogromne problemy, bo trzeba było rzucić wszystko, żeby się zorientować, po pierwsze zebrać od nauczycieli informacje, kto chce. Tak, we czwartek wiedziałam, że tylko nauczyciele klas jeden trzy i świetlicy. W piątek rano okazało się, jak już zebrałam informacje, że jeszcze specjaliści z, udzielający pomocy psychologiczno-pedagogicznej, czy na przykład nauczyciele, bibliotekarze. Oczywiście ja już wiem, jak decyzje są podejmowane, jestem osobą rozsądną, dlatego już w czwartek zapytałam wszystkich nauczycieli, wszystkich, bez względu na to, jakie obowiązki realizują, kto ewentualnie będzie zainteresowany szczepieniem, żebym była przygotowana na taką ewentualność, że ministerstwo coś tam zmieni, kogoś wprowadzi i ja już będę miała wykaz i tylko będę mogła odklikać w systemie. I nie będę musiała pięciu maili wysyłać do kolejnych grup <laughs> nauczycieli z pytaniem, czy aby jesteście zainteresowani. Dlatego tutaj to jedna rzecz, zebranie informacji na pewno. Potem oczywiście kolejna sprawa, został uruchomiony taki formularz w S I O. Rzeczywiście tydzień temu jeszcze nie działał idealnie, trochę był problem z wprowadzaniem danych. Natomiast już w tym tygodniu, w poniedziałek, nie miałam żadnych problemów z odznaczeniem tych nauczycieli, którzy chcą być szczepieni, czyli nauczycieli z klas cztery osiem. Zaznaczamy. No, można odklikać, no chwilę to trwa. Są już nauczyciele wprowadzeni, no to wydawałoby się, że moja rola się kończy, ale nie. Tutaj się zaczynają schody kolejne, bo przecież my wybieramy szpitale węzłowe, do których ewentualnie chcemy wysłać naszych nauczycieli, no i czekamy na informacje. Różnie sobie szpitale węzłowe to organizują. W naszym przypadku nasz punkt szczepień zadzwonił do mnie i pani przez telefon, bardzo życzliwa ogromnie, no dyktowała mi po prostu nazwiska nauczycieli i przyporządkowane im terminy. W związku z tym ja po drugiej stronie przy słuchawce z długopisem przy liście siedziałam, żeby po prostu wpisać te terminy. No, no, no bez sensu, <laughs> prawda? Taka organizacja. No pani traci czas, ja tracę czas, po czym jak ja już dostałam tę informację, no to musiałam z tą informacją dotrzeć do nauczycieli. Czyli znowu po prostu maila, słuchajcie, bo wtedy macie pójść do, do szczepienia. Oczywiście nie przymus, ale termin wam został wyznaczony, jak jesteście gotowi, to, to pójdźcie wtedy.
No i to nie koniec schodów, bo jeżeli nauczyciele są, na przykład w naszym przypadku w tej pierwszej turze zgłosiłam dwudziestu ośmiu nauczycieli i są zaplanowani na dwa dni, no to całe szczęście, że jeszcze po południu między czternastą a osiemnastą, bo przynajmniej nauczyciele klas jeden trzy już w większości mają szansę być po pracy. No ale w drugim dniu miałam nauczycieli świetlicy, którzy między czternastą a osiemnastą powinni się z-, na szczepienie zgłosić. Natomiast jak wszyscy wiedzą, albo ci, którzy mają dzieci w szkole, no świetlica pracuje głównie po południu. Dlatego rzeczywiście no, zdezorganizowało nam to pracę. Dlatego kolejne zamieszanie, kolejna próba zorganizowania świetlicy z wykorzystaniem nauczycieli sześćdziesiąt plus, którzy na ten moment jeszcze w tym szczepieniu nie uczestniczyli. No, no i oczywiście apele do rodziców, prawda, bo zawsze człowiek apeluje do rodziców w takich sytuacjach. No drodzy rodzice, w zasadzie stoję pod ścianą, bardzo was proszę, no nie mam innego wyjścia, muszę nauczycieli zwolnić na to szczepienie, dlatego bardzo proszę, kto może, odbierzcie wcześniej dzieci ze świetlicy, żeby ich nie zostało zbyt dużo do godziny siedemnastej, wtedy, kiedy już personelu będę miała mniej. No i dzięki rodzicom oczywiście i dzięki nauczycielom sześćdziesiąt plus wszystko się udało.
Pani dyrektor, wokół tych szczepionek, o których mówimy, AstraZeneca, no jest, było wiele nieścisłości. Najpierw rekomendowano ją do pięćdziesiątego piątego roku życia, potem Rada Medyczna, która funkcjonuje przy Radzie Ministrów, zarekomendowała, żeby szczepione nią były osoby w wieku osiemnaście sześćdziesiąt, no a ostatecznie rekomendacja stanęła na osobach do sześćdziesiątego piątego roku życia. Rozmawiamy w czwartek osiemnastego lutego. Do dzisiaj nauczyciele mogli zgłaszać się na szczepienia. Chciałbym zapytać, czy wszyscy nauczyciele zdecydowali się to uczynić? Jak w pani szkole wyglądał ten odsetek, zwłaszcza w przypadku osób no, pięćdziesiąt pięć plus sześćdziesiąt?
Generalnie osiemdziesiąt trzy procent nauczycieli pracujących w naszej szkole, ym, zgłosiło się do szczepień, wyraziło wolę szczepienia bez względu na to, jakim preparatem, mimo że niektórzy tam dopisywali, wolałbym Pfizera czy Modernę. No ale to wiadomo, nie mamy na to wpływu, idą nauczyciele do punktu szczepień i myślę, że tam też jest jakaś decyzja podejmowana. osiemdziesiąt trzy procent wszystkich nauczycieli klas jeden, trzy, cztery, osiem, ym, nauczycieli specjalistów, bibliotekarzy, czyli wszystkich tych, którzy mieli prawo być zgłoszeni w tych dwóch, ym, etapach zgłaszania nauczycieli do szczepień. W tym są też nauczyciele sześćdziesiąt plus. Mam też jeszcze trzech nauczycieli sześćdziesiąt pięć plus. No i tych jeszcze zgłosić nie mogłam, ponieważ, y, system nie pozwala, no i nie są uwzględnieni w tym kolejnym etapie.
Szczepienie trwa. Z relacji mediów wiemy, że pedagodzy nie znoszą tych szczepień najlepiej. Najlepiej. Pojawiają się niepożądane odczyty poszczepienne, które no niestety dyskwalifikują ich, jeżeli chodzi o natychmiastowe podjęcie pracy. Czy takie przypadki pojawiły się w kadrze szkoły, którą pani zarządza?
Tak, dokładnie potwierdzam. Nie są to odosobnione przypadki. Generalnie rozmawiam z koleżankami, to potwierdzają, że tak jest. U nas w szkole też z dwudziestu ośmiu osób zgłoszonych, cztery osoby nie zostały zakwalifikowane do szczepienia przez lekarzy w punkcie szczepień. W związku z tym zostało dwudziestu czterech, z czego jedna osoba jeszcze jest obecnie na L cztery i w związku z tym też nie mogła podejść do tego szczepienia, zostało dwudziestu trzech. I z tych dwudziestu trzech zaszczepionych nauczycieli w poniedziałek i wtorek, dwunastu z nich nie było w stanie przyjść do pracy. We wtorek, we środę tak naprawdę nie miałam ich dwunastu, bo we wtorek jeszcze tylko ci, którzy, piątki, która, nie, czwórki, czwórki dokładnie, która była zaszczepiona w poniedziałek. Czyli dwunastu no, nie przyszło do pracy, mieli rzeczywiście takie objawy typu gorączka, typu ból głowy, ogólne osłabienie, takie grypopodobne, jak mówili. Oczywiście ten, kto zdecydował się o tym mówić i korzystali ze zwolnień lekarskich, bo też nie ma możliwości usprawiedliwienia nieobecności w pracy na okoliczność złego samopoczucia po szczepieniu. No teraz już z tego co wiem, większość z nich już czuje się dobrze, ale niektórzy jeszcze do końca tygodnia, przynajmniej trzy osoby z tego co na ten moment wiem, jeszcze do końca tygodnia zostaną w domu. Oczywiście wszyscy zdajemy sobie sprawę, że tak naprawdę no, tego typu reakcja może być odpowiedzią tą dobrą, o którą nam chodzi organizmu na podane szczepienie, że coś się tam dzieje, że organizm walczy, że w związku z tym jest szansa na zdobycie tej odporności. Także tutaj chyba nikt nie myśli o skutkach ubocznych jako takich, tylko po prostu, które właśnie dezorganizują pracę, tylko o tym, że można byłoby to zorganizować inaczej, czyli nie, wy-, nie wysyłać jednej grupy w tym samym czasie, prawda? Czyli na przykład świetlicy w jeden dzień, bo, bo jest wtedy takie niebezpieczeństwo, że właśnie no, wczoraj nie miałam nauczycieli, musiałam już tą świetlicę znowu łatać, dzisiaj jest podobnie. Natomiast gdyby ci nauczyciele byli troszkę podzieleni i w różnych momentach przyjęli tę szczepionkę, no to zawsze byłoby łatwiej organizować pracę szkoły.
No właśnie o tą rzecz chciałem panią zapytać, czy te braki kadrowe udało się pani zapełnić, czy było trudno? No po prostu. Też wspomniała pani o tym, że w innych szkołach bywa podobnie, rozmawia pani z, ze środowiskiem.
Na pewno słyszała też Pani o tym, jak to przebiega w innych szkołach. Czy problem jest duży, czy, czy to jest rzeczywiście coś, co stawia pod znakiem zapytania funkcjonowanie szkoły normalne?
To znaczy na pewno jest to problem powszechny, bo jeżeli u mnie to było w pięćdziesięciu procentach, podejrzewam, że w wielu szkołach było podobnie. U, u jednej z koleżanek na czterdziestu sześciu zaszczepionych nauczycieli, czterdziestu jeden nie przyszło do pracy. No to, to, to zdecydowanie więcej. Oczywiście ona już spodziewała się tego, że tak może być, bo się dowiedziała wcześniej od <laughs> koleżanki, której nauczyciele byli szczepieni w piątek, że po prostu jest rzeczywiście nieciekawie. No i rzeczywiście wcześniej już zawiesiła zajęcia po prostu na ten jeden dzień po szczepieniu. No i teraz już nauczeni tym doświadczeniem wiemy, że kiedy będzie druga tura szczepień, to musimy rozważać też tego typu działanie, czyli takie profilaktyczne zawieszenie zajęć w następnym dniu, żeby, żeby nie było problemów organizacyjnych i żeby ten brak kadry nie dezorganizował pracy szkoły. Bo nie da się inaczej. Jak mamy dzieci w szkole, to musimy im zapewnić opiekę. W związku z tym, jak mi brakowało nauczycieli edukacji wczesnoszkolnej we wtorek, po szczepieniach w poniedziałek, to wspomogli mnie nauczyciele świetlicy, przychodząc na zastępstwa wcześniej, którzy oczywiście mają kwalifikacje do pracy w klasach jeden trzy. Natomiast potem, jak już nauczyciele trochę edukacji wczesnoszkolnej wydobrzeli, a miałam braki w świetlicy, no to oni zostali po południu jeszcze na zajęcia świetlicowe, na tak zwanych zastępstwach, żeby zorganizować pracę. Także no, radzimy sobie jak możemy, bo jak dziecko jest w szkole, nie może zostać bez opieki. Stajemy na głowie, żeby to się wszystko udało. Przy czym gdybyśmy myśleli, gdybyśmy mogli opiniować, gdybyśmy mogli doradzać w jakikolwiek sposób, no to, no to może by się uniknęło właśnie tego typu kwestii, bo wystarczyłoby na przykład podać mi termin, prawda? Nie wiem, poniedziałek, wtorek, piętnasty, szesnasty, pani dyrektor piętnastego tylu, szesnastego tylu, proszę podzielić tych nauczycieli według pani uznania. I wtedy ja już byłabym w stanie sobie po prostu nad tym zapanować, albo na trzy dni, albo na cztery dni na przykład tę grupę nauczycieli rozpisać. W przypadku nauczania stacjonarnego naprawdę jest to niezwykle trudne. W przypadku nauczania zdalnego, tej formy prowadzenia zajęć, jeżeli będę miała terminy do, dla nauczycieli klas cztery osiem i oni nadal będą w nauczaniu zdalnym, no to będzie prościej, bo po prostu odwołam lekcję i tyle, prawda? Nie będę musiała już organizować zastępstwa i opieki nad tymi dziećmi, bo nie będę ich miała po prostu w szkole.
Pani dyrektor, na koniec chciałem zapytać, czy Pani również się szczepiła, czy została Pani zaszczepiona?
Nie, ja się nie zaszczepiłam i nie będę zaszczepiona w tej nauczycielskiej turze, grupie, bo są tacy dyrektorzy szkół jak ja, którzy są zatrudnieni na stanowisku administracyjnym, czyli ja nie jestem nauczycielem, który teraz ma prawo być szczepiony. Jestem administracją, czyli jestem tym pracownikiem niepedagogicznym, mimo że jestem z wykształcenia <laughs> nauczycielem, ale funkcję pełnię jako nienauczyciel, czyli jako administracja. A póki co obsługa i administracja, czyli personel niepedagogiczny w szkołach, przedszkolach również jest nieszczepiony.
A czy zamierza Pani, kiedy już będzie Pani miała taką możliwość?
No to oczywiście ja się zarejestrowałam i czekam na swoją kolej jako tam pięćdziesiąt plus, może kiedyś ktoś mnie zaprosi. Chyba że zostaną zmienione jeszcze zasady szczepienia personelu niepedagogicznego w szkołach, no to wtedy skorzystam jak każdy, kto ma ochotę w tym trybie.
W sumie to też trochę dziwne, że personel niepedagogiczny, jak Pani to nazwała, nie został zaszczepiony, ponieważ jego brak ewentualnie też w jakiś sposób powoduje paraliż szkoły.
Ale oczywiście tym, tym bardziej, że myśmy to już przerabiali przy okazji testów, które były zorganizowane w styczniu.
Zgadza się?
I już wtedy na początku też mówiono i założenie było takie, że będą testowani tylko nauczyciele. Potem próbowaliśmy dotrzeć z informacją, ale czemu? Przecież my tak naprawdę pracujemy w jednym miejscu. Są panie sprzątające, które chodzą pomiędzy dziećmi, dezynfekują, posprzątają potem po wyjściu dzieci ze szkoły. Są panie szatniarki, które u nas no, są na bieżąco z dziećmi, bo przyjmują te dzieci, wypuszczają, pan woźny akurat w naszym przypadku i generalnie personel w sekretariacie również, który ma kontakt z osobami, które przychodzą z zewnątrz i, i z każdym, kto do, sekretar-, do sekretariatu wejdzie. No i wtedy rzeczywiście ktoś poszedł po rozum do głowy i zdecydował, że, no, że wszyscy pracownicy szkół, którzy mają ochotę, będą przetestowani. Wydawało nam się, że ta dyskusja już wystarczy, żeby przy podejmowaniu decyzji w sprawie szczepień rozszerzyć tą grupę nauczycieli na pracowników szkół po prostu i przedszkoli i innych placówek oświatowych. No ale nie wyciągnięto wniosków, w związku z tym rzeczywiście dołożono jeszcze z personelu niepedagogicznego woźne oddziałowe, czyli personel obsługi w przedszkolach, czyli taki woźna oddziałowa w przedszkolu to w zasadzie pani szatniarka czy pani sprzątająca w szkole. Mniej więcej takie same zadania wypełnia. No to panie woźne oddziałowe dołączono. Pomoc też nauczyciela to też nie jest personel pedagogiczny, w przedszkolach też dołączono, natomiast o wszystkich pozostałych zapomniano. A ja, tak jak powiedziałam, czekam na swoją kolej, żeby ktoś nie pomyślał, że specjalnie oręduję o prawo personelu niepedagogicznego do szczepień, jakobym działała we własnym interesie. Nie. Ja uważam, że kiedy przyjdzie czas, to będę zaszczepiona. Nie o sobie myślę, tylko o wszystkich tych, którzy chcieliby być zaszczepieni właśnie z racji wykonywanych obowiązków służbowych, a są tego pozbawieni.
Pani dyrektor, na koniec jakaś konkluzja, która się pani nasuwa, kiedy rozmawiamy o całej tej sytuacji?
Hmm. Wie pan co? Doświadczenie uczy, to znaczy człowiek nabywa mądrości poprzez doświadczenie, a uczymy w szkole dzieci i siebie też cały czas dla przyszłości. I tak naprawdę wydaje się, że podstawową umiejętnością, którą powinniśmy wynosić, która powinna nas wzbogacać, to właśnie umiejętność wyciągania wniosków z doświadczeń, z okoliczności, z przeszłości. Obserwując całą tą sytuację, mam wrażenie, że my się niczego nie uczymy, mimo że jesteśmy w tej pandemii już przez rok. A jeżeli chodzi o decydentów decydujących o losie dzieci, pracowników i rodziców, tak naprawdę ogromnej rzeszy ludzi zaangażowanych w oświatę w Polsce, to już w ogóle są odporni na wyciąganie wniosków.
I tym zakończymy. Dziękuję pani pięknie za poświęcony czas, za spotkanie. No i życzę, żeby jak najszybciej sytuacja się unormowała.
Życzymy sobie tego wszyscy, bo chcemy wreszcie pracować normalnie, mieć dzieci w szkole i znowu cieszyć się tym, co robimy, bo jest coraz trudniej.
Dziękuję jeszcze raz. Do usłyszenia.